To jest naprawdę niesamowite. Kiedy szukasz klawiatury za trzysta złotych i patrzysz na dużych producentów, to dostajesz jakieś podstawowe membrany. A spojrzysz na te inne, mniejsze firmy, to dostajesz mechaniki, optyki i to jeszcze tak dopieszczone, że szok. Cześć, siemanko moi drodzy, z tej strony radyjko, witajcie na kanale morele T V. W dzisiejszym materiale przygotowałem dla was zestawienie sześciu klawiatur, z których każda jedna z nich, moim przynajmniej zdaniem, może powalczyć o tytuł najlepszej klawiatury dla graczy za trzysta złotych. Mówię może powalczyć, bo nie jestem w stanie tutaj wyłonić jednej, jedynej, którą powiem, że tak, to właśnie jest najlepsza klawiatura za trzysta złotych i ją powinniście wszyscy kupować ze względu na to, że wszystkie tutaj są celowane do nieco innych odbiorców i mimo że niekiedy subtelnie, a niekiedy troszeczkę mocniej się różnią, to wciąż, tak jak powiedziałem, każda jedna z nich może okazać się tą najlepszą właśnie dla was. Więc w dzisiejszym filmie przybliżę wam mocne i słabe strony każdej z nich, tak żebyście to wy sami mogli zdecydować, która bardziej odpowiada waszym wymaganiom. Uprzedzę też tylko, że nie będę mówił tutaj o wszystkich ich cechach, a jedynie o wybranych, które moim zdaniem mogą przechylić właśnie te szale korzyści czy też niekorzyści na jedną ze stron. Jeśli chcecie pełne specyfikacji, to linki do kart produktu zostawiam w opisie. A teraz zaczynamy. Zaczynamy, moi drodzy, dwoma pełnowymiarowymi, niskoprofilowymi klawiaturami dla graczy. Obie kosztują w okolicy trzystu złotych i obie ponownie, mimo że tak bardzo bliskie, tak również sobie są odległe. Jak spojrzymy sobie na nie z góry, to ta niskoprofilowość jest bardzo widoczna, ponieważ są szerokości mniej więcej dwóch kości RAM. A porównanie wzięło się z tego, że akurat miałem obok dwie kości ramu. Ale przechodząc do szczegółów, Cougar Luxlim, od niego zaczniemy, jest klawiaturą optyczno-mechaniczną i jest to też w zasadzie jedyna klawiatura optyczna, która się w dzisiejszym zestawieniu znajduje. Niski profil i optyczne przełączniki to świetne czasy reakcji i również wygoda, komfort pisania. Jednakże nie jest to wcale właśnie jednoznacznie powiedziane, że będzie to najlepsza klawiatura, ze względu na kilka no, bardzo podstawowych rzeczy, które można by było zmienić, żeby ta klawiatura była jeszcze lepsza. Pierwsza z nich, którą być może zauważyliście po zdjęciach, jest to klawiatura, którą można również podnieść, ale nie dzięki wykorzystaniu takich klasycznych nóżek, a za pomocą magnetycznych podstawek, których są trzy z tyłu i które po prostu właśnie wchodzą w swoje dedykowane miejsca i magnesy trzymają je bez ruchu. Jednakże, jeżeli korzystacie z klawiatury właśnie podniesionej, to jakikolwiek ruch do przodu przy tej wysokości powoduje, że te nóżki się odchylają i bardzo łatwo je wytrącić, co doprowadza do ich właśnie wyskoczenia, zgubienia, przesunięcia i ten komfort jest zachwiany. Druga rzecz to bardzo podstawowa, bardzo, bardzo podstawowa rzecz, którą można było zmienić niewielkim kosztem, ale jednak tutaj budżet ewidentnie poszedł w te optyczne przełączniki, bo keycapy, jakie tutaj zastosowano, są to keycapy laser etchowane. I nie będę tutaj wchodził w szczegóły tego, jakie to są keycapy dokładnie i czym się różnią. Znajdziecie mój dedykowany film o nakładkach na klawisze w prawym górnym narożniku. Tutaj mogę powiedzieć tylko, że są to jedyne keycapy z całego dzisiejszego zestawienia, które mają jakąkolwiek szansę na starcie się w trakcie użytkowania.
No i dodatkowo połączmy to jeszcze właśnie z faktem, że jest to klawiatura niskoprofilowa, więc nakładki na klawisze nie są też takie w stu procentach standardowe. Znacznie trudniej jest znaleźć fajne nakładki na klawisze dla niskoprofilowych klawiatur niż dla klawiatur standardowych, więc tutaj no jest spory minusik. Odbijmy od razu piłeczkę na drugą stronę do Redragona Horusa, którego mniejszą wersję miałem okazję testować u siebie na kanale. Tutaj wspomnę tylko, że jego zasadniczą różnicą jest to, że jest to klawiatura mechaniczna oraz że ma z boku oprócz wejścia na przewód przełącznik. Bo tak, to jest klawiatura bezprzewodowa, jest dongielek, Bluetooth i możliwość pracy oczywiście przewodowo, a do tego ma rozbudowaną sekcję klawiszy dodatkowych, jak i sekcję multimedialną. Rolka od zmiany głośności, przyciski do nawigacji multimediami, przyciski makr, przyciski profili, wszystko to do waszej dyspozycji przy wykorzystaniu oprogramowania dostarczonego przez producenta. Więc okej, być może nie mamy tutaj optycznych przełączników, a tylko mechaniczne, ale z drugiej strony, jeżeli szukacie większej swobody i cenicie sobie po prostu takie sekcje multimedialne, to myślę, że Redragon Horus powinien przykuć waszą uwagę. Dodatkowo w sumie w trakcie testów zwróciłem uwagę na dziwną rzecz, czyli te klawisze, mimo że są postawione na niebieskich przełącznikach klikających, ok, brzmienie też nie jest idealne, ale jest to charakterystyczne kliknięcie, czyli w teorii ta klawiatura powinna być głośniejsza, ale zobaczmy. Redragon Horus i teraz Cougar Luxlim. Jest to zupełnie inny dźwięk, ale jednocześnie moim zdaniem Cougar jest troszeczkę jeszcze głośniejszy, więc tutaj jego, tak na dobrą sprawę, jedynymi dwoma argumentami, które mogą przemawiać za tą klawiaturą, są optyczne przełączniki i niski profil, bo pozostałe rzeczy zostały wykonane mocno po macoszemu. Ale skoro już o głośności mówiłem, to nie mógłbym nie zawrzeć na tej liście klawiatury, którą zdecydowanie polecam wszystkim nocnym markom oraz osobom, które nie mieszkają same i być może ich domowników po prostu wyprowadza z równowagi korzystanie z klawiatur mechanicznych. To jest, moi drodzy, Genesis Thor trzysta trzy. Wersję pełnowymiarową znajdziecie w okolicy trzystu złotych, jest bardzo ciężka, solidnie wykonana klawiatura. Niestety design to klasyczny float key, a przełączniki, jakie tutaj znajdziemy, to są Outemu Peach Silent. I to jest najważniejsze, co musicie o niej wiedzieć. Ja wiem, spora część powie, o panie, ale to są Outemu. Ale ja powiem, panie, ale to są Outemu Silent. W tym momencie dzięki takim przełącznikom jesteście w stanie korzystać z dobrodziejstw dawanych przez klawiatury mechaniczne, jednocześnie nie skazując się na niektóre z wad, które z takimi klawiaturami przychodzą. Zresztą posłuchajcie sami, w porównaniu do poprzednich dwóch klawiatur ta praktycznie nie istnieje. Na moim kanale też znajdziecie materiał, w którym sprawdzałem akurat wersję T K L tego Thora trzysta trzy i zestawiałem ją chociażby z membranowymi klawiaturami przeznaczonymi dla graczy, gdzie ten Genesis wypadał jako klawiatura cichsza właśnie nawet od tych membranówek. Ponadto mamy tutaj hotswapa, więc jeżeli będziecie chcieli sobie w kilku klawiszach wykorzystywanych najczęściej do gier zmienić te przełączniki na inne, to też taką możliwość macie. I okej, hotswap tylko w granicach rodziny Outemu, ale wciąż możliwość czy to szybkiej naprawy, czy właśnie podmiany przełączników na inne jest. Ach, i też nie chcę, żebyście odebrali to tak, że to jest o, ta klawiatura tylko dla osób, które siedzą po nocach i chcą mieć cicho, bo jako mechanik jest słaba. Nie, to jest dobra klawiatura mechaniczna albo bardzo dobra, jak nie świetna klawiatura dla osób, które potrzebują mechanika, który dodatkowo będzie cichy.
To jak już o tych dobrych i bardzo dobrych mówimy, to mam tutaj klawiaturę, która jest rewelacyjna, fenomenalna i zdecydowanie najlepsza, jeżeli chodzi o granie, ale z drugiej strony, przełożę ją sobie do drugiej ręki, jest turbo beznadziejna, jeżeli chodzi o bycie klawiaturą do codziennego użytku. Oto, moi drodzy, przed wami Cougar Puri Mini w wersji R G B. R G B bardzo ładnie jest tutaj zaznaczone i od niego zaczniemy, bo oprócz wszystkich oczywiście programowalnych, podświetlanych przycisków, mamy tutaj delikatny, mleczny pasek dookoła spodu, to takie rozlewające się po podkładce podświetlenie. I to jest bardzo, bardzo fajne, wygląda to ładnie, działa to sprawnie. Dodatkowo konstrukcja w rozmiarze sześćdziesiąt procent z akcesoryjną pokrywą w zestawie. Wszystko zaczyna się naprawdę dobrze. Powiem więcej, mamy tutaj czerwone gaterony i dodatkowo są to, no uśmiech po prostu znowu w stronę entuzjastów, są to smarowane czerwone gaterony, nie stabilizatory, jak tam już teraz wielu producentów robi. Mamy tutaj przełączniki przesmarowane. I to po prostu czuć, one chodzą mega gładko, jest rewelacyjnie, do tego nie jedna, a dwie pianki wygłuszające w środku, więc no brzmieniowo jak na klawiaturę trzysta złotych to brzmi fenomenalnie, po prostu wyrywa z kapci i jest ekstra, ale ma jedną zasadniczą wadę, którą zauważyłem dopiero w trakcie jej testowania. Mianowicie producent tutaj z niewiadomych mi powodów, nie jestem w stanie zrozumieć tego zachowania, ale postanowił zamienić miejscami prawy alt z przyciskiem F N. Tak, dobrze widzicie, we wszystkich klawiaturach w zasadzie jest to zrobione odwrotnie. W niektórych też chwaliłem, że o, funkcyjny wyrzucili całkowicie na prawo zamiast tego kontrola, trochę tam jest przesunięte, co jest wygodne, bo z tego prawego kontrola się nie korzysta prawie wcale, a funkcyjny będzie łatwiej znaleźć. Tak tutaj z prawego alta, z którego my Polacy, pisząc poprawną polszczyzną, wstawiając polskie znaki, korzystamy codziennie, chyba że nie piszecie i korzystacie z autokorekty, to trochę mniej, ale wciąż korzystamy z tego klawisza codziennie i jest on mega trudno dostępny. I do tego stopnia, że w niektórych sytuacjach mi łatwiej było sięgnąć po ten alt małym palcem prawej dłoni, niż zawijać kciuk tak mocno pod spód. Więc mimo tych wszystkich superlatyw, o których powiedziałem na początku i tego, jak dobrze ta klawiatura jest zbudowana, jak bogaty to nie jest zestaw i to wszystko poniżej trzystu złotych, to jeżeli chcecie robić coś więcej na niej, oprócz tylko grania w gry, gdzie wykorzystujemy głównie lewą część klawiatury, a chcecie przy jej wykorzystaniu pisać, to w tym momencie zarabia ona naprawdę solidnego minusa. I jak po samej specyfikacji myślałem, wow, przyjdę tutaj, powiem wam, że chciałem mieć sześć, ale wyszła jedna, tak, ta jest najlepsza, bierzcie tę klawiaturę, będziecie zadowoleni. Tak nie mogę jej te, w ten sposób polecić. Jeżeli szukacie klawiatury tylko i wyłącznie do gier, super. Ale jeżeli ma to być wasz daily driver, to zdecydowanie zastanówcie się nad nią dwa razy. Następny na liście jest Endorfy Thock Compact Wireless. Mniej więcej trzysta złotych, klawiatura ponownie rozmiar sześćdziesiąt procent i tutaj już na starcie możecie zobaczyć, tak, ten funkcyjny jest O właśnie, po prawej stronie przesunięty. Tak jak mówiłem, że o, niektórzy robią to fajnie, jeszcze strzałki mamy tutaj, więc to jest ten mój ulubiony układ, jeżeli chodzi o klawisz funkcyjny w sześćdziesięcioprocentowych klawiaturach, ale to nie jest również jedyny pozytyw, jaki ta klawiatura ze sobą niesie. Przede wszystkim, moi drodzy, jest to kompaktowa, bardzo ciężka i solidnie wykonana klawiatura bezprzewodowa. Dongielek, Bluetooth czy opcja przewodowa, wszystko jest dla Was tutaj dostępne. Przełączniki Kailh Boxy, więc znowu nie jest to poziom Gateronów, ale jest zdecydowanie półkę wyżej niż w przypadku takich klasycznych Kailhi. Stabilizatory również tutaj zostały przesmarowane, a to wszystko składa się na naprawdę bardzo kompaktową, fajną i przyjemną w wykorzystaniu klawiaturę. Ta klawiatura znalazła się tutaj ze względu na to, że jest naprawdę solidnie wykonana i posiada oprócz łączności Bluetooth właśnie możliwość połączenia się poprzez dongielek, co da Wam stabilniejsze i nieco szybsze połączenie niż w przypadku Bluetootha. A właśnie większość klawiatur w tym rozmiarze, które znajdziemy poniżej trzystu złotych, będą miały łączność tylko w postaci Bluetootha, albo jeżeli już pojawi się ten dongiel, to będą znacznie gorzej wykonane. A tutaj mamy solidne wykonanie i naprawdę bardzo przyjemną klawiaturę. I o przyjemnościach już mówiąc, na sam koniec zostawiłem sobie chyba najciekawszą klawiaturę, która została wydana w tym roku. Genesis w tym roku w kolaboracji wydał naprawdę świetną klawiaturę. Jest to Thor czterysta cztery, który podsumowuje lata już tej marki na naszym rynku. Przede wszystkim design, który nie jest już floatki, więc nie mamy tutaj klawiszy wysuniętych ponad linię klawiatury, a delikatnie w niej osadzone. Gateron Yellow Pro jako przełączniki, więc naprawdę bardzo, bardzo dobre przełączniki. Również pianka wygłuszeniowa w środku i oczywiście smarowane stabilizatory. Brzmieniowo na początek jest solidnie, ale tutaj mamy też coś, co docenią entuzjaści, więc na środku jest port U S B typu C i jak na dzisiejsze standardy jest to szalenie szeroki port U S B typu C i bardzo płytko osadzony, dzięki czemu jeżeli ktoś korzysta ze swojego dedykowanego, specjalnie przygotowanego kabelka i chciałby się nim popisać, podłączając go do tej klawiatury, to bez większego problemu powinien być w stanie to zrobić. Klawiaturę również czuć w rękach, mamy tutaj hot swapa, więc dowolnie w zasadzie będziecie tutaj w stanie podmienić switche na jakie tylko chcecie, bądź też jeżeli to będzie wasza podstawa do zmodowania tej klawiatury gdzieś dalej, to oczywiście hot swap również tutaj ułatwia sytuację, bo nie musimy wylutowywać wszystkich przełączników, potem lutować ich ponownie, a jedynie wyjąć jeden za drugim, za trzecim i być może jeżeli kiedykolwiek będziecie chcieli ją później zupgrade'ować i przesmarować sobie przełączniki, żeby mieć jeszcze lepsze wrażenia z pisania, żeby chodziły one jeszcze bardziej gładko, jeszcze przyjemniej, to właśnie dzięki hotswapowi wyjmiecie przełącznik, możecie go później otworzyć, przesmarować i włożyć z powrotem, nie bawiąc się w dodatkowe rozkręcanie klawiatury i lutowanie tego wszystkiego. I w ten sposób, moi drodzy, przerobiliśmy dzisiaj sześć klawiatur. I jeszcze sobie tylko zostawię jedno honorowe wspomnienie, które moim zdaniem powinno się tutaj również pojawić, ale zostawiam je tylko jako wspomnienie, bo kosztuje już teraz mniej więcej pięć dych więcej. W okolicy trzystu pięćdziesięciu złotych znajdziecie tutaj Dark Project K D osiemdziesiąt siedem A Opto-Mechanical, optyczną klawiaturę od Dark Projecta na czerwonych optycznych gateronach, również z pianką wygłuszającą w środku, również stabilizatory przesmarowane, double shotowe P B T jako keycapy i ogólnie również w recenzji na moim kanale w samych superlatywach się o niej wypowiadam i dla wielu z Was może być bardzo ciekawą alternatywą, jeżeli szukacie typowo performance'u i jesteście w stanie dopłacić ciutkę więcej. I to by było na tyle, moi drodzy. Dzisiejsze klawiatury już zamykamy. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co myślicie o tych klawiaturach i która z nich waszym zdaniem jest najlepszą klawiaturą dla graczy za mniej więcej trzysta złotych, a jeżeli żadna z nich, to również napiszcie w komentarzu, jaka to waszym zdaniem powinna być na szczycie tej listy i dlaczego. A ja znikam. Do zobaczenia, na razie i cześć.